Czy w czasie II wojny światowej Szwecja była państwem neutralnym? Otóż nie do końca. Szwedzi w północnej części swojego kraju mieli znaczące złoża żelaza, które było niezbędne do produkcji zbrojeniowej. Obydwie strony konfliktu, który znamy dziś jako II wojna światowa, chciały mieć szwedzkie złoża dla siebie. Szwedzi im je sprzedawali, a sami na tym zarabiali. Przed wojną i w czasie wojny handlowali swoim żelazem z Niemcami oraz innymi krajami alianckimi na miliony ton. A szwedzkie konwoje, które płynęły do aliantów przez cieśniny duńskie, były niszczone przez niemieckie uboty i niemieckie statki. Jednak po rozpoczęciu operacji Barbarossa Sowietom zaczęło przeszkadzać to, że szwedzkie złoża płyną do Niemiec, dlatego to oni zaczęli niszczyć szwedzkie statki. Podczas II wojny światowej zginęło około 2000 szwedzkich marynarzy.